Kiedy spotyka się dwóch radiowców, zwykle rozmowy zaczynają się od tego, a pamiętasz, jak to było ileś lat temu? No właśnie, bo my operujemy pamięcią, a dziś mam przyjemność i zaszczyt rozmawiać z panem redaktorem Jarosławem Juszkiewiczem, głosem nawigacji Google'a, dziennikarzem z Polskiego Radia w Katowicach. Dzień dobry, panie Jarku.
Dzień dobry, panie Wiktorze. Po takim cudownym wstępie ja też muszę coś powiedzieć.
Ale proszę bardzo.
Wspomnę rok 1984 albo 5, o ile dobrze pamiętam.
Tak.
I wtedy zobaczyłem zajawkę programu Laboratorium w telewizji i pomyślałem, o, i to była taka głowa, z której wychodziły szufladki.
No było tak. Tak, tak.
Jak dziś to pamiętam.
Tak, taka animacja była, tak.
Także i Sonda, i pański program to są dwa programy w telewizji polskiej, które trochę mnie ukierunkowały, muszę powiedzieć, zawodowo, plus Muzyka nocą w programie pierwszym Polskiego Radia. I to był ten moment, kiedy pomyślałem, że chcę być właśnie takim głosem ze skrzynki.
No właśnie. No to mniej więcej podobne mieliśmy różne, że tak powiem, sytuacje, ale oczywiście różnimy się tak naprawdę o dwa pokolenia mniej więcej, co nie przeszkadza, że radiowcy są radiowcami i zawsze mają to radio gdzieś w sercu, tak jak ja, chociaż no nie, no jeszcze niedawno prowadziłem programy radiowe. Panie Jarku, to może zaczniemy od tego, a jak się w ogóle trafiało do radia? Jak pan trafił do radia?
Ja zacząłem w drugiej klasie liceum chodzić na kółko dziennikarskie, bo jak wspomniałem już wcześniej, mnie kwestie radiowe zainteresowały i wiedziałem, że gdzieś tam chcę być związany z dziennikarstwem. Z radiem chyba nie. Ale w czasie tego kółka dziennikarskiego raz zabrano nas do Radia Katowice, wtedy po raz pierwszy przekroczyłem te drzwi. Zaczęło się od ochrzanu, bo się spóźniłem i redaktor Pacula, który wtedy się nami opiekował, przyszedł do mnie i właśnie zaczęło się od tego, a czy ty sobie zdajesz sprawę z tego, że radiowiec się nigdy nie spóźnia? No, potem się o tym przekonałem, tak. Ale w czasie tego na początku nieprzyjemnego spotkania powiedział mi, że mam dobry głos.
Ale ja w takim razie zrewanżuję się panu inną historią, którą co prawda tylko zasłyszałem, ale nie byłem jej bezpośrednim świadkiem. Jak to słynny redaktor Aleksander Tarnawski kiedyś poszedł do Macieja Szczepańskiego. Tarnawski słynął z tego, że był nieprawdopodobnie punktualny, na zebrania u niego należało przychodzić dokładnie o czasie z dokładnością do sekundy. I właśnie Tarnawski się spóźnił do prezesa Szczepańskiego. No wiadomo, że tragedia. Mimo że dyrektor, więc Szczepański go przywitał. No i co? On mówi, ja jestem punktualnie. Przestawił wcześniej w sekretariacie zegarek. U mnie na zegarku jest punktualnie.
To taki zegarek jest do niczego, wyrzuć go. Wobec tego Tarnawski odpiął zegarek i wyrzucił przez okno z 9. piętra. Szczepańskiemu się to bardzo spodobało, zaimponowało mu to. Wobec tego prezes w przypływie swojej szczodrobliwości dał Tarnawskiemu złotą doksę. Też nieźle.
<laughs> Ale z tego co wiem, nasze drogi jednak się kompletnie różniły, panie Wiktorze, jeśli chodzi o dotarcie do radia, bo ja poszedłem na najbardziej ogólne studia z możliwych, czyli dziennikarskie, a pan no, prawie napisał doktorat z chemii, no więc pan ma konkretną wiedzę.
Wie pan, prawie czyni wielką różnicę, ponieważ to było, po pierwsze, to była chemia kwantowa, bo ja z wykształcenia jestem fizykiem. Po drugie, prawie, to znaczy, no, dopiero się szykowałem do napisania tej pracy. 3 lata byłem na studium doktoranckim i wykonywałem obliczenia i już prawie, prawie byłbym zrobił ten doktorat, ale właśnie zakochałem się w radiu. A było to w ten sposób, że jedna z koleżanek w laboratorium, to spotykaliśmy się na herbacie, wtedy kawy nie było.
Ale w laboratorium, a nie w programie telewizyjnym.
Nie. W laboratorium Instytutu Chemii Organicznej Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. I proszę sobie wyobrazić, koleżanka mówi tak: słuchaj, wiesz, moja znajoma poszukuje takich ludzi do pracy w radiu, może byś tak poszedł, się z nią spotkał. No, właściwie czemu nie? Wiesz, bo ona poszukuje takich, żeby to były i umysły ścisłe, i takie trochę humanistyczne, wiesz, a ty śpiewasz. Ja wtedy akurat śpiewałem, moi koledzy przychodzili na moje koncerty, na moje recitale, wobec czego, no to byś poszedł. No poszedłem. No proszę pana, może by pan coś napisał. Napisałem. No to proszę przyjść do studia, przeczytać. Przeczytałem. Przesłuchano tę taśmę i moja szefowa, pani redaktor Elżbieta Zusin, powiedziała tak, to proszę przyjść za tydzień. Ja nie przyszedłem, bo ja zrozumiałem, że to za tydzień to jest takie pisuj do mnie na Berdyczów. No, takie niezobowiązujące, no może rozpatrzymy, zastanowimy się. No, widocznie byłem bardzo honorowy. Wobec czego nie przyszedłem i tu ciekawostka, ponieważ w tym czasie wykonywałem obliczenia w Ośrodku Obliczeniowym Polskiej Akademii Nauk w nocy, wobec tego przychodziłem do instytutu, no tak się zdarzyło, no zwykle koło południa. I idę tak spokojnie tym chodnikiem, a tu z daleka przez okna krzyczą, machają do mnie, chodź, chodź szybko, bo prezes cię wzywa. Jaki prezes? Trzeba trafu, że prezesem Polskiej Akademii Nauk był profesor, słynny profesor Włodzimierz Trzebiatowski.
A dyrektorem, redaktorem naczelnym w Polskim Radiu na Myśliwieckiej był redaktor Zygmunt Trzebiatowski. Trzebiatowski, Trzebiatowski, nikt się nie zastanawiał. Prezes się wzywa, więc co prezes może mieć do takiego małego szaraczka, takiego doktoranta, w ogóle praktycznie nikogo. No ale wyjaśniło się to szybko, pojechałem spokojnie autobusem na Myśliwiecką. No proszę pana, no my tutaj czekamy, no przecież jest biurko, jest legitymacja, a pana nie ma. Okazało się, co prawda, że przyjść mogę do pracy dopiero za 2 tygodnie, bowiem akurat tak się składało, że ten etat dopiero zaczynał się od 15 października, a mnie się stypendium skończyło 1 października, właściwie 30 września. Wobec tego zacząłem przychodzić, korzystając z tej legitymacji, uczyć się, podpatrywać kolegów i tak dalej, i tak dalej. W efekcie już troszeczkę coś wiedziałem i moja szefowa gdzieś chyba 15 października, no jak już byłem takim pracownikiem, stażystą, powiedziała, no może młody nagraj z panem doktorem Olgierdem Wołczkiem. Olgierd Wołczek to była wielka postać. To był człowiek, który fantastycznie mówił, no znał sprawy kosmiczne na wylot. I mówił, miał taką cechę, że mówił tak prawie nieprzerwanie. Wydawało się, że nie bierze oddechów. Mówił, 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 mówił i się mówiło dziękuję, koniec. On wiedział, kiedy ma skończyć, bo zegar był przecież w studiu.
Czyli tak zwany rozmówca to od razu możemy wprowadzić do naszego cyklu samograj albo od sklejki do sklejki.
Samograj. Dokładnie. No więc on był od sklejki do sklejki, ale ja no coś tam wiedziałem na temat tego Jowisza, o którym pan Wołczek miał mówić, więc kiedy w pewnym momencie no jednak musiał wziąć oddech, to ja powiedziałem, ale jak pan słusznie zauważył, a ja tutaj chciałbym dorzucić coś tam. Po czym znowu zdanie i ja znowu wszedłem. I tak zaczęliśmy taki ping-pong. Kiedy przyniosłem taśmy do redakcji, szefowa, młody, załóż to na magnetofon. No to założyłem na magnetofon i tu osłupienie. Słuchajcie, on z Wołczkiem rozmawia. Bo pobiegła z tą taśmą do naczelnego, naczelny też wyraził swoje osłupienie i w ten sposób 17 października mój pierwszy program, nagranie z doktorem Wołczkiem było na antenie. No byłem dumny niesamowicie.
<laughs> To jest piękna historia. Ja nie miałem chyba takiego spektakularnego startu, bo tak, pierwszy rok studiów, czyli w 90 roku na dziennikarstwie, od razu trafiłem do Radia Studenckiego Egida i zrobiłem rodzicom moim scenę, bo ja z domu na uczelnię miałem jakieś 5 minut tramwajem, a z akademików, do których chciałem się przeprowadzić, bo tam było przecież radio, miałem jakieś 20 minut autobusem. Oni nie potrafili tego zrozumieć. Dopiero po latach zrozumieli, dlaczego tak mnie ciągnęło do radia. I po roku pracy w Egidzie, gdzie nauczyłem się bardzo wielu rzeczy, no właśnie tych sklejek, cięcia taśmy, Trafiłem na praktykę na Ligonia i oczywiście też byłem młody i też musiałem robić różne rzeczy, nie pamiętam. Nie, przepraszam, panie Wiktorze, teraz sobie przypomniałem swoje pierwsze nagranie. Otóż wysłano nas z innym praktykantem, bo to były praktyki, na które trafiłem, do Parku Śląskiego, konkretnie do ośrodka harcerskiego, żebyśmy nagrali o zlocie harcerzy międzynarodowych. Był jeden problem, panie Wiktorze, ten zlot się skończył dzień wcześniej. I ja właściwie chciałem wracać do redakcji, bo <laughs> zostaliśmy puste pole namiotowe, ale kolega, który już był 2 tygodnie dłużej na tej praktyce, bo przyszedł wcześniej, wiedział, że nie należy wracać bez nagrania, z nagrania jakiegokolwiek. Mówi, to zrobimy tutaj nagranie, jak się wypoczywa w Wojewódzkim Parku Kultury i Wypoczynku. Zrobiliśmy taką sondę z ludźmi, dałem to potem starszemu koledze zmontowane i wtedy dokładnie przekonałem się, panie Wiktorze, jak dużo trzeba taśmy, żeby zapisać dźwięk, ponieważ montażówka, na której mój ówczesny szef tego słuchał, była na końcu długiego korytarza. On zdjął tę taśmę po 3 minuty nagrania z tej montażówki i powiedział, że ta taśma nadaje się tylko do jednego i puścił ją. I ten krążek się toczył po korytarzu, na środku w radiu, pan wie, u nas mamy taki jeden schodek, przez ten schodek przeleciał. Świetnie utrzymywała równowagę ta taśma, wpadła przez klatkę schodową i okazało się, że starczyło jej aż do piwnicy. Także to się stało z moim pierwszym nagraniem w Polskim Radiu Katowice.
Te nagrania, na które należało pójść i przynieść koniecznie coś, to no ale właśnie do dzisiaj tak jest i tak się to robi. To była jedna sprawa, a po drugie właśnie to, że młodym ludziom się daje czasem takie dosyć karkołomne rzeczy. Bywało, no wcale nie tak rzadko, że szło właśnie dwoje młodych, jak nie było bohatera, no to jeden z drugim nagrywał i dobrze, i też jakoś było. No przecież mógłby pan powiedzieć, jak to jest w harcerstwie i pewnie mało kto by się zorientował, w końcu chodzi o dźwięk. Takich nagrań zresztą było sporo.
To jest prawda, to jest prawda, zgadza się, ale jak tak myślę o takich karkołomnych, ale może panie Wiktorze, zanim zaczniemy jeszcze opowiadać te nasze nagraniowe anegdoty, to trochę powiedzmy, bo właściwie też po to się tutaj spotykamy, jak wyglądała wtedy ta radiowa kuchnia, bo tak, no, to się może wydać niektórym słuchaczom nieprawdopodobne, ale nie było wtedy komputerów w radiu. Nie było ani jednej sztuki.
Nie, nie, zaraz, zaraz, to powiedzmy, że w ogóle nigdzie nie było komputerów, nie tylko w radiu. A pierwsze komputery gdzieś w latach 80. to były ZX Spectrum 48 i to, proszę pana, to było wykorzystywane narzędzie w instytutach badawczych do opracowywania wyników, więc no wtedy po prostu komputerów nie było i tyle. To znaczy były te wielkie, takie dzisiaj byśmy powiedzieli mainframe'owe, no ale ten komputer miał moc obliczeniową mniejszą niż mój telefon komórkowy, pana pewnie też, a poza tym, no wie pan, misja Apollo, która była sterowana z pomocą komputera, to dzisiaj notes elektroniczny jest o wiele lepszy i o wiele szybszy. No po prostu takie były czasy. Ale skoro już jesteśmy przy tej technice, w ogóle to trzeba wziąć pod uwagę, że no tak, pan powiedział tutaj o taśmie. Otóż taśmy były różne. Bo po pierwsze nagrywaliśmy zwłaszcza reportaże na taśmach takich na szpulach i z tych szpul się przegrywało teraz na taśmę tak zwaną radiówkę, czyli na taśmę, która była z jednej strony powleczona tym materiałem magnetycznym, z drugiej strony miała taki podkład, zwykle taki różowawy z jakimiś napisami i dopiero tę taśmę się cięło. Ona się poruszała z dużą prędkością, wobec czego rzeczywiście na każdą sekundę, o ile pamiętam, 30 kilka centymetrów było na sekundę.
Zgadza się, aczkolwiek w Radiu Studenckim używaliśmy tej drugiej, wolniejszej prędkości 19 centymetrów, żeby oszczędzić.
No tak, boście oszczędzali, oczywiście.
Ale wtedy cięło się trudniej.
No właśnie. Natomiast no same magnetofony, no może zacznijmy od tego, że kiedy wychodziliśmy zrobić taki reportaż, no brało się magnetofon, tak jak w redakcji tej, w której byłem, czyli edukacyjnej, popularno-naukowej, był to magnetofon Uher. Uher ważył gdzieś około 4 kg rano. Do tego był mikrofon, do tego jeszcze zapasowe baterie, no coś tam dawało to. Dla prawdziwych radiowców, takich typu reporterzy, reportaż literacki, no były magnetofony Kudelskiego, czyli Nagra. No, Polaka, który mieszkał w Szwajcarii, skonstruował takie super dokładne magnetofony i one rzeczywiście były wykorzystywane w bardzo wielu miejscach właśnie do tych poważnych nagrań. Ale niestety, no właśnie, ale niestety ważyły chyba ze 20 kg, może 19, nie pamiętam dokładnie, ale wtedy, zwłaszcza panie z redakcji reportażu literackiego, miały do tego kierowcę, który był równocześnie dźwiękowcem i to on dbał o jakość tego dźwięku i on to nagrywał, i on to woził, i on to nosił, a panie po prostu były od mądrego zadawania pytań.
Ale ważyły. Kierowcy byli bardzo ważnymi postaciami w radiu. Nie wiem jak w Warszawie, w Katowicach było tak, że to oni tak naprawdę uczyli rzemiosła młodych reporterów. No bo pojawiał się taki student, który myślał o tym, żeby zostać w radiu, no i wysyłali go na jakieś nagranie, no i co? Skąd on wiedział, jak się ogarnąć? Przecież na studiach mu tego nie powiedzieli wtedy.
I wtedy, jeżeli trafił na dobrego kierowcę, to on mówił: zobacz, tam jest ktoś, to go nagraj, tutaj jest taka pani, to go nagraj. Czasami, to mi się raz zdarzyło, kierowca sam poszedł i nagrał, świętej pamięci Józek Loska. I to była taka niesamowita też więź, bo już wracając z nagrania tym samochodem, człowiek wiedział, otrzymywał pierwszą recenzję swojego materiału od kierowcy.
To pan należał do elity. Ja widocznie nie należałem do takiej elity, wobec tego ja musiałem sam nosić magnetofon. On mi służył do różnych celów, bo nie tylko do nagrania, co jest oczywiste, natomiast było tak jak w pociągu relacji Winnica Iwano-Frankowsk, gdzie po prostu użyłem go zamiast poduszki. I spałem po prostu na tym magnetofonie, no po prostu dlatego, że się bałem, żeby sobie magnetofon nie pojechał gdzie indziej.
Na Uherze on jest strasznie kanciasty.
Wobec czego pasek od magnetofonu owinąłem wokół dłoni i przy okazji położyłem głowę na tym magnetofonie, co zresztą spotkało się ze straszliwą reprymendą obsługi pociągu. Pani ta konduktorka, nazwijmy to tak, powiedziała: no cóż, młody człowieku, to ja panu dałam tutaj pościel, pościel była w kolorze mocno szarym, dałam panu elegancką pościel, a pan się kładzie i podkłada sobie jakieś pudełko i do tego się pan przykrywa kurtką. Proszę, tutaj ja panu to jeszcze raz rozścielę, proszę bardzo, proszę się położyć tak, żeby było kulturalnie. No i proszę pana, w ten sposób zostałem nauczony kultury. O. Ja proponuję, że może w takim razie spotkamy się jeszcze raz, porozmawiamy o innych aspektach pracy w dawnym radiu, może we współczesnym radiu, o tym, czym jest radio, w jaki sposób to robić. Także serdecznie Państwa zapraszam, moich widzów i słuchaczy zapraszam do oglądania i słuchania Ciekawizji.